Dobra, kupiłam nowy mikser. No i dzisiaj będziemy testować, jak działa. Mikser wygląda tak. Tutaj mamy tryby jakby mocy. Tutaj się, jak się przyciśnie, no to jego się automatycznie zamyka. Ciężko mi jest tak pokazać. Dobra, i tutaj się przykręca i on się podnosi do góry. Dobra, dzisiaj będziemy robić naleśniki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Muszę sobie przestawić kamerę. Albo dobra, zrobimy tak. Dobra, czyli pierwsze co? Na pierwszy ogień wchodzi mąka. Potem jest woda gazowana, mleko, pół łyżki, pół łyżki soli, łyżeczki. Dobra. I teraz wbijamy jaja. Dobra. Jedno. Dobra. Gdzie drugie? Dobra. Okej. Zamykamy mikser. Dobra. I startujemy. Ja wzięłam sobie na dwójeczkę, nastawiłam. Wzięłam takie jakby mieszadełko, bo jeszcze w zestawie są dwa inne. O, jeszcze jest takie i drugie jest takie. To jest jeszcze pokrywa, żeby w sumie można założyć na miskę, żeby nie chlapało. No ale mi w sumie do naleśników nie jest to potrzebne. Może zwiększymy trochę moc. Naleśniki nic specjalnego, ale mieszać się zwyczajnie w domu nie chce. Po to jest mikser. Fajnie, że mikser ma takie przyssawki tutaj pod spodem, bo nie lata po prostu po całym blacie i jak próbowałam go wcześniej zdjąć ze stołu, no to po prostu był mocno przyssany, że tak powiem. Dobra, sprawdzimy dalsze.
Fajnie, bo nic się nie wylewa, nic nie odpryskuje, więc dla mnie jak najbardziej spoko urządzenie. Dobra, teraz podniesiemy po wymieszaniu. O, nic nie wyskakuje, nic nie chlapie na blat, więc też jak najbardziej bardzo fajnie. Normalnie można sobie wyjąć tutaj mieszadełko. Okej, teraz o. Miskę wystarczy przekręcić i ona automatycznie się wyjmuje. Idziemy smażyć naleśniki i pokażę potem efekt. Pokazuję naleśniki jak najbardziej z miksera, wyszły bardzo fajnie, więc dla mnie rewelacja.